O nie! Jesteśmy zgubieni!
Tutaj mamy yy, cztery zeszytki i myślę, żeby zrobić taki standardowy meczyk. I tutaj będzie to meczyk Niemcy kontra reprezentacja Polski. Tutaj mamy Leroya Sané. Świecąca karta, więc trudno jest ostrość złapać. O. I Robert Lewandowski. Więc yy, zaczynamy. Yy, sobie ostrość jeszcze, ok. Więc yy, każda karta to jest jeden punkt, tylko że limitowana. Yy, to jest inaczej liczone, ale yy, za dwa punkty, czyli dwa gole, więc zaczynamy już, nie będę przedłużał. Zacznijmy może od yy, saszetki z naklejką. O, już. O, mamy dwie bramki. Mamy tutaj ma pierwszą strzela Mateusz Klich, a drugą Grzegorz Krychowiak. Polska prowadzi dwa zero z Niemcami. Następnie mamy e, Ruben Neves. On jest Portugalczykiem, więc karta nieliczona. I mamy tutaj Cristiano Ronaldo. No też nie jest liczona, niestety. Portu- Gdyby była Portugalia, to by już dwie bramki były dla Portugalii. Tutaj mamy Macedonię. To jest Aleksander, Aleksander Trajkowski. Mamy tutaj zawodnika Ruslia, Ruslana Malinowskiego z Ukrainy. Więc Polska już prowadzi jeden zero, teraz pora na yy, karty. Myślę, że więcej będzie wypadało Niemców y, z kart, bo to y, bo więcej takich wypada. Y, Pierwszą kartą mamy Luka Modric. Y, To jest y, oczywiście reprezentacja Chorwacji, co dobrze wiecie, y, jest to kapitan reprezentacji Chorwacji. Y, Kolejną tutaj akurat jest. O, i mamy Julian Draxler i jest remis dwa do dwóch, bo mówiłem, że świecąca karta się liczy. I y, Joao Cancelo, Z Portugalia, gdyby była, to by miała już trzy punkty. O, mamy Ansu Fati. Mamy także y, ze Szkocji M X, y, Oliver Burni. Mamy ze nie, Słowacji Roberta Maka. Z Czech Jan, Jana Borila. I mamy Gnabry, czyli no jak na razie Niemcy wyszli na prowadzenie trzy do dwóch, ale jeszcze są dwie saszetki, więc się może yy, odmienić dużo. Zanim przejdziemy do saszetki, zostawcie łapę w górę oraz subskrypcję yy, z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. Ja, ja, o, ja już otwieram kolejną paczuszkę i mamy tutaj y, z Włoch Giorgio Chiellini. Świecące karty mają gorszą ostrość i tutaj o, o i mamy drugą kartę y, ze Słowacji Skriniara. Mamy tutaj Augustinsson ze Szwecji. Z Danii mamy Wasa. Tutaj goalkeeper yy, Donnarumma. Tutaj muszę tak oddalę trochę te karty. Yy, z Ukrainy Matwienko. I mamy drugą bramkę Mateusza Klicha. Więc i mamy z Anglii Mounta. Czyli yy, jest remis, więc teraz to jest rozstrzygająca saszetka i yy, zobaczymy, kto się okaże lepszym, czy też będzie remis. I mamy tutaj koszulkę reprezentacji Polski. Yy, zaliczę to do bramek, bo mówiłem, że się każda karta liczy z reprezentacji, więc Polacy wychodzą na prowadzenie cztery do trzech. I mamy kolejnego zawodnika z Danii, Yusuf Poulsen.
Z Chorwacji Marcelo Brozović. Mamy Rabiot, Rabiota z, z Francji. Ampadu z Walii. Szunina z Rosji. Barrerę z Włoch. I uwaga, teraz, czy to będzie karta, czy Polacy podwyższą prowadzenie, czy też może Niemcy wyrównają. Oto zobaczmy, przekonajmy się. Ani to, ani to. Szwajcaria, Shaqiri. Więc okazujemy się lepsi od Niemiec. I mamy, wygrywamy cztery do, nie, nawet pięć, bo to jest karta świecąca. Więc mamy wynik pięć do trzech. Jeszcze raz pokażę karty z, z reprezentacji Polski. Tutaj Robert Lewandowski, Mateusz Klich i Grzegorz Krychowiak. Mateusz Klich, koszulka reprezentacji Polski. I tutaj mamy Leroya Sané, Serge Gnabry i Julian Draxler. To by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Ja się z wami żegnam. Cześć!